Skolonizowana przez Rosjan w 1581 roku zajmuje praktycznie 2/3 terenu Rosji, 13 milionów kilometrów kwadratowych, to praktycznie 10% powierzchni Ziemi. Gdyby udało jej się wywalczyć niepodległość, byłaby trzecim największym państwem świata. Warto jeszcze dodać, że do czasów II wojny światowej na Syberii twardą walutą była herbata. Kraina wiecznej zmarzliny, katastrofy tunguskiej, gigantycznych bagien. Znajdują się tutaj 4 z pierwszej dziesiątki najdłuższych rzek świata. Stąd pochodzą też słynne na cały świat psy husky. Mieszkają tutaj największe kotowate, czyli tygrysy syberyjskie. I nie tylko one, bo my także. Na Syberii bowiem znaleziono ślady pomieszkujących tutejsze tereny Homo erectus. Tylko że w czasach, kiedy klimat był zdecydowanie bardziej łagodny i przyjemny. Tutejsi są niesamowici, tak jak jazda samochodem. Rozciąga się od Uralu na zachodzie do Oceanu Spokojnego, Oceanu Lodowatego, aż po Kazachstan, Mongolię i Chiny. Stanowi ogromne źródło bogactw naturalnych. To właśnie stąd w głównej mierze wydobywany jest rosyjski gaz czy ropa. Zasoby na zachodniej Syberii rozciągają się na przestrzeni ponad 2 milionów kilometrów kwadratowych. Ale Syberia to nie tylko kraina bogactw naturalnych, to również miejsce historycznych zsyłek naszych rodaków w czasach wojny czy w czasach okupacji sowieckiej. Na południu panuje klimat umiarkowanie ciepły, na północy już subpolarny i polarny. W najzimniejszych rejonach temperatura spada do minus 70 stopni Celsjusza. Latem na południowym zachodzie potrafi nawet grzać do 22 stopni. Jak na tak nieprzyjazny, a gigantyczny teren przystało, mieszka mało ludzi. Z ponad 30 milionów w większości mieszkają tutaj Rosjanie. Choć istnieją wciąż tubylcy, stanowią oni 5% populacji. To największe skupiska ludzkie są nagromadzone w większych centrach przemysłowych skupionych wokoło przemysłu wydobywczego i ciężkiego. Prawie 1 400 000 mieszka w Jekaterynburgu, a w Czelabińsku 1 200 000. W większości miasta popowstawały nieopodal liczącej niemal 9300 km kolei transsyberyjskiej, tej łączącej Moskwę i Władywostok na przestrzeni 8 stref czasowych. Sama podróż pociągiem transsyberyjskim ze stolicy do Władywostoku trwa cały tydzień. Jeśli chodzi o ludność rdzenną, to ta trzyma się od Rosjan z daleka, kultywując swoje tradycje i swój język i żadnemu Rosjaninowi do tego. Chyba najodważniejszymi mieszkańcami Syberii są ci rezydujący w Jakucku, czyli miejscu powszechnie uznawanym za najzimniejsze miasto na ziemi.
Syberia jest bardzo zimną krainą. 65% terytorium to wieczna zmarzlina. Tutejsza gleba jest tak twarda, że łatwo pomylić z betonem. Jest tak twardo, że bezpośrednio na jej powierzchni można budować drogi czy rurociągi. Maksymalna głębokość wiecznej zmarzliny tutaj wynosi 1500 metrów. Badania w dorzeczu Leny potwierdziły, że wieczna zmarzlina sięga 1,5 kilometra w głąb ziemi. Kiedy przychodzi za to lato, rozmarza jedynie wierzchnia warstwa o grubości do 2 metrów. Zwyczajnym widokiem są tutaj wielkie płatki śniegu. Na początku lat 70. XX wieku w mieście Brack odnotowano płatki śniegu o średnicy ponad 30 centymetrów. Nie wszędzie jednak napotyka się wieczną zmarzlinę. W środkowej Syberii widać już częściej obszerne lasy. I właśnie w środkowej Syberii 30 czerwca 1908 roku doszło do olbrzymiej eksplozji, katastrofy tunguskiej, która powaliła drzewa w promieniu 40 km w ułamek sekundy. Była to jedna z największych eksplozji, jaką ludzkość miała przyjemność zauważyć. Można ją było zobaczyć w promieniu 650 km, a usłyszeć nawet w odległości 1000. W wielu europejskich miastach widywano w tym czasie białe noce. Od ponad 100 lat naukowcy badają, co spowodowało eksplozję. Obstawia się najczęściej meteoryt, kosmitów albo nawet Nikolę Teslę. Niezależnie od tego, co spowodowało katastrofę, wiadomo, że wybuch miał 1000 razy większą siłę od bomby zrzuconej na Hiroshimę, powalając w kilka sekund ponad 80 milionów drzew. Według słownika języka polskiego mieszkają tutaj Sybiracy, a parę stanowią Sybirak i Sybiraczka. A ci są tak doświadczeni pogodą, że potrafią podać, jaka jest temperatura jedynie na podstawie piskliwego dźwięku wydobywającego się przy nadepnięciu na śnieg. Mieszkając na Syberii trzeba mieć końskie zdrowie, bo warunki tutaj panujące nie sprzyjają słabeuszom. Rezydujący tutaj przeciętny Sasza może oddać się przyjemnej kąpieli w wodach Bajkału, w uroczych kostiumach kąpielowych, bo tutejszym nie przeszkadzają wcale ekstremalnie niskie temperatury. Bajkał ma 600 km długości, 110 km szerokości i ponad 1600 metrów głębokości. To wystarczy, by być największym słodkowodnym jeziorem świata, które zawiera 20% światowych zasobów niezamarzniętej wody słodkiej. Jest także najstarszym jeziorem na świecie. Powstało niemalże 25 milionów lat temu. Powierzchniowo jest większy od Holandii. Spływa do niego ponad 330 rzek i z powodu rozległych rozmiarów częściej powtarza się, że to Morze Bajkalskie, aniżeli jezioro. Bywa tutaj wyjątkowo, w zależności od pory roku. Zimą zamarza, gdzie powłoka lodowa potrafi osiągać głębokość 2 metrów. Z kolei latem, kiedy rozpętuje się burza, fale potrafią osiągnąć nawet ponad 4 metry wysokości.
Co ciekawe, mieszkańcy z północnych obszarów Syberii rzadko kiedy mieszkają w jednym miejscu całe życie. Większość mieszkańców Syberii, kiedy już osiągną sędziwy wiek, są przenoszeni na południe Rosji, ponieważ już od pewnego wieku ciało ludzkie nie najlepiej reaguje na surowe warunki klimatyczne. Podobnie niekorzystnie klimat wpływa na jazdę samochodem, chyba że pojazd, jakim się jeździ po Syberii, to auto rosyjskie produkcji syberyjskiej, ponieważ wówczas jest to pojazd dostosowany do panujących tutaj surowych warunków. Mieszkaniec wybierający się swoim autem na Syberię najzwyczajniej w świecie nie wie, co robi. Szczególnie jeśli brać pod uwagę, jakie tragicznie niskie temperatury należy uwzględniać podczas jazdy. W takim klimacie nie wolno gasić silnika. Należy cały czas mieć uruchomiony silnik, ponieważ jeśli się go zgasi, to już na drugi dzień o odpaleniu go nie może być mowy. I zwyczajnie na odpalenie trzeba poczekać, póki nie nadejdzie wiosna. Najbardziej osobliwą cechą Syberii pod kątem motoryzacyjnym to jest ten moment, kiedy pędzi człowiek zimą po pustkowiu, chcąc dotrzeć do punktu docelowego przed zapadnięciem zmroku i auto się psuje. Stając pośrodku pustkowia należy liczyć się z poważnym prawdopodobieństwem, że już nigdy się nie ujrzy swoich bliskich. Jedynym ratunkiem przed praktycznie nieuchronną śmiercią jest przejeżdżający okoliczny mieszkaniec, który zabierze do najbliższego miasta. Tutejsi bowiem są jak do rany przyłóż. Rozległy krajobraz i surowe zimy ukształtowały charakter miejscowej ludności. I to na długo, zanim pojawili się tutaj Rosjanie. Zainteresowanie regionem wykazał car Iwan Groźny w drugiej połowie XVI wieku, głównie po to, by pozyskiwać z regionu futra czy inne artykuły, które miejscowa ludność mogła przekazać w ramach podatków. Kiedy tak podatki rosły, tak lud ubożał, a szamani zaczęli uświadamiać, że obcy Rosjanie źle czynią i rdzenni mieszkańcy Syberii nie powinni dawać się ogłupiać. Stąd carat chciał zlikwidować szamanizm. Sięgali po różne rozwiązania, a że prośby, groźby nie pomagały, to w końcu sięgnęli po przekupstwo. Proponowano likwidację podatku na rzecz cara na okres paru lat. Proponowano także pieniądze czy świecidełka. Widać było, że mimo stanowczego oporu ze strony mieszkańców, coraz więcej meldunków napływało do Petersburga, że coraz więcej mieszkańców rezygnuje z szamanizmu. Jednak z czasem ilość chrzczonych się powiększała. I to coraz bardziej. I napływające raporty sugerowały, że proces chrzczenia wymknął się tam dość mocno spod kontroli. Do tego stopnia, że ilość ochrzczonych przekroczyła w pewnym momencie kilkakrotnie liczbę mieszkańców obwodu. Wyszło na to, że sprytni mieszkańcy przystępowali do chrztu kilkakrotnie, tylko po to, by otrzymać jak najwięcej prezentów od Rosjan. Z czasem w miejsce carskich urzędników pojawili się komuniści z Leninem i Stalinem na ustach, ale ci również nie dali rady Sybirakom. Dzięki bardzo za obejrzenie. To tyle na ten temat. Prosto z mostu. Pozdrawiam.